Już siemaneczko, z tej strony Rekinek, dzisiaj nagrywamy, budujemy dla mnie nowy domek. Tak, no jak widzieliście, ja mieszkam w czymś takim, powiem wtedy jeszcze mało itemków. Oj, mam do was nową informację. Ogarnąłem elytrę i od razu ją zenchantowałem. Itemki mam. Tutaj są te od tego ryśka. Tutaj netheritowe spodnie zdobyłem z tego, z netheru. Lunetę, fajerwerki, tylko dwadzieścia osiem. No i o, jakbyście chcieli wiedzieć, ostatnio nie było odcinka z tym rysiem, no bo nie wbił. Ja czekałem, a on nie wbił, więc postanowiłem, że nie nagram odcinka, a będą trochę rzadziej teraz te odcinki, bo teraz jest majówka, ale postaram się jak najczęściej zrobić. Więc okej, materiały, które przygotowałem, są takie. I ja domek sobie planuję, jeszcze nie wiem gdzie zrobić, ale tak planowałem jakoś w tej okolicy. Może tutaj, tu zbuduję. Za moim starym domkiem. O kurde! By było już tak. Mm, ta piękna twarz, ta, ta piękna twarz, ta piękna twarz. O, jakbyście chcieli, żebym dodał podkład muzyczny, to napiszcie mi w komentarzu. Wiem, że nas mało osób ogląda, ale my nie chcemy nic, żadnych łapek w górę i subików. No ja przynajmniej. Tylko jak dla mnie się liczy dobra zabawa. O, jakby co, usunąłem głowę z tej statuetki. W sensie zepsułem. A tutaj, no i tutaj też ją wtedy popsułem, ale ją już odbudowałem jako trzy D. I kurde, oczów zapomniałem zrobić. Dobra, po odcinku jak mi coś z tych skrzynek zostanie, to... Aha. No to zrobię. To wezmę na razie wszystkiego po trzy staki. Tego już tak, później coś takiego. I później tak weźmiemy wiaderek wody, też za dużo nie miałem, ale dobra. Będę, jak coś tam słyszycie w tle, jak ktoś tam krzyczy, to bardzo was przepraszam, ale mój brat troszkę się nie słucha. Ale dobra, tu zbudujemy. Hmm. Nie, może byśmy te supełki zrobili jakieś hop, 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 hop. Dobra, spoko to nawet wygląda. Tutaj byśmy zbudowali takie wielkie... A może to będzie garaż?
No może zrobię z tego garaż. Hop. Dobra. Gites to wygląda. Żeby to bardziej było tak fajniej wyglądało, to zrobię może coś takiego. No dobra, niech będzie coś takiego. Później tutaj w bok już będzie się taki prawdziwy domek zaczynał. Jakby co, przepraszam was, że zaczynam od garażu, ale nie wiedziałem, od czego zacząć. Bo ja po prostu willę buduję. Z, z głowy oczywiście. Kurde, ja już coś źle zrobiłem. Przecież supełki powinny być takie. Dobra, hop, hop, siu, hop i hop. Jak te supełki będę miał poprawić albo je w ogóle usunąć, to piszcie w komentarzach, ale spoczko nawet wyglądają. Dobra. Już tutaj bym zrobił jakoś wejście, znaczy coś takiego, coś podobnego do mojego domku. Tu będą schody, ale nie przygotowałem ich. O kurde, lag. No, odlagowało już. Zaraz będę pisał na czacie, jak mnie będzie lagować, żeby mnie z serwera nie wywaliło, żebyście I P nie zobaczyli. Ale dobra. Podłogę chyba zrobię z desek, ale no to dobra. Dobra, to zrobimy tak. Hops, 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 mops, klops, klops. Sorry za te moje dziwne słowa, po prostu próbuję coś zagadać, żeby mojego brata nie było za bardzo słychać. Ale dobra, muszę crafting zrobić. Później go tu postawię i drzwi. Może zrobię też jeszcze mały tarasik, ale jak wejdą. <coughs> Jak ktoś dołączy na Rekinkowice, to będą w szoku takiego chałupki, takiej chałupki raczej. Okej. Mam nadzieję, że w ogóle ktoś będzie chciał dołączyć. Oj, widzowie, na odcinku dzisiaj podaję I P! No przynajmniej można tak powiedzieć w częściach. Spróbuję je podać. Ale dobra, powiem wam, że na początku jest jeden, dwa, trzy, a na końcu jest I C. Dobra, w sumie wam na pewno zdradzę I P. jeden, dwa, trzy Rekinkowice i tam kropka aternos kropka mi, a wersja to jest jeden kropka dwadzieścia kropka jeden. Taka jest wersja i takie I P, ale wątpię, że ktoś raczej wbije, więc Je podaję. Dobra, ale mam nadzieję, że wbijecie na Rekinkowice. Może event jakiś zrobimy. Niestety nie na live'ie, bo mi zbanowali. Kto widział moją i twarz bingo, to widział. Chyba z dwie osoby tylko widziały. Kto, jak ktoś, jak ta osoba to ogląda, no to ma szczęście, że widziała moją twarz. Po innej okazji już nie ma, nie ma, wygasła. Mówiliśmy na odcinkach z bingo, że będzie, ale nie będzie. No bo niestety dostaliśmy bana na live'a, bo ktoś nas skomentował chyba i nas zgłosił. I kto to zrobił? Jest, jest nam bardzo przykro z tego twojego powodu. Bardzo brzydko się zachowałeś. No ale cóż, takie życie. Ja to chyba nie jest to chyba na razie dla nas najważniejsze. Ale dobra, i tak lubię nagrywać, nie opuszczę tego YouTube'a. Będę nagrywał tu z trzy cztery lata albo pięć nawet. Odcinek, żeby, żebyście mieli kogo oglądać. Kurde, mi się zaraz te deski kończą. Od czego się zaczynało? Biały. Hopa, hopa, hops. Dobra. I później tutaj zróbmy też biały. O nie, nie, nie. O nie, nie, nie. Tak się nie będziemy bawić. Ja nawet siekiery nie mam, bo ja moje jedyne diaksy zużyłem na coś takiego. To było bardzo opłacalne. No, kurde, co ja robię? To było bardzo opłacalne, przynajmniej dla mnie. Okej, później to chyba tak zrobię. Dobra. Jakby co, przepraszam, że te wszystkie hałasy, ale mój brat po prostu troszkę histeryzuje. Czasami takie, tak robi. Okej. No to... O, i widzicie znowu I P. Sorki, sorki, ale... No, będzie zaraz chwilkę widzieć I P, ale dobra. Jeszcze dziesięć minut się to nagrywa. A ja coś takiego dopiero zbudowałem, ale dobra. Tutaj później bym zrobił jakieś... Tutaj może bym zrobił takie... Idź. Sorki villagerek. Takie okna bym tu porobił. Hops, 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 hops. Nie no, ja może... Ja mam łopatę i siekierę.
I co ja robię tu? <coughs> O kurde, aż mnie zlagowało. Jeszcze, no, z wydajnością to jest moja jedyna rzecz, którą mogę kopać. I mi zostało jedynie z niezniszczalnością. Połowa dobrego, no bo się tak za szybko nie zniszczy. Ale i tak się szybko zniszczy. Jakby to znalazłem to w opuszczonym portalu gdzieś daleko na Rekinkowicach, jak szukałem tych diamentów i tak dalej, to też jak płynąłem łódką, to znalazłem. A może ja bym zrobił tutaj taką, takie fajne schody. Git. Gitówka. Hops, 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 hops. O nie. Dobra, już dobrze. I zrobimy tutaj takie okienka. Jest git. Okej, teraz pójdę zmajsterkować tam schódki. Hops. Majsterkujemy, majst-, majsterkujemy, majsterkujemy. Dobra, mam. Dobra, zrobię na razie coś takiego. Hops. Dobra, na razie coś takiego widzowie zrobię. A tutaj zrobię coś takiego. Hop, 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 hops. I tak to chyba będzie dobrze wyglądać. Hops, hops, hops. Jakby co, na tym serwerze ja mam tylko operatora, ale ja go nie używam. Ja wolę serwery survival i muszę wam coś powiedzieć. Już nie będzie raczej nigdy bingowic. Chyba że jeszcze dam radę namówić bingo na, na to. Ale wątpię, że ona jeszcze będzie chciała jakieś tam bingowice. W ogóle ona powoli opuszcza chyba kanał. Nie wiem, czy nie widzieliście. Ona jakby jest na jakimś teraz serwerze z Yumi i mówi, że ja też tam będę. No i owszem, może zerknę tam, co tam mają, ale żeby tam mieszkał? Nie wiem, może będą nagrywał też odcinki, ale tam nie ma nawet o czym nagrywać. Chyba że pranki jakieś jak już. W ogóle nie wiem, po co ja zbierałem te takie Dobra, żeby zrobić tutaj coś... Może coś z tym kolorem zrobię? A z drugiej s-, a w sumie? W środku zrobię taką ścianę. Hops, hops. I tu będę miał moje wejście do garażu. I reszta chyba już tu będzie taka niebieska. Dobra, będzie do posągów, do innych budowli. Dzisiaj chyba nawet jeszcze dołączy bingo na ten serwer i też musimy o tym nagrać. Ale wątpię, bo, a jak już to jutro. No bo bing-, bingo teraz świętuje chyba z rodziną majówkę, nie wiem po co. Ale niech świętuje, jak tam świętuje, choć nie wiem, czy świętuje. A ja tutaj... Kurde, to mi jak jakiś klocek wyszedł. Ale nie, no tutaj jest jakoś efektownie. Tylko nie wiem, jaki dach zrobić. Dobrze. To chyba jeszcze tak zrobię, aż mi się nie skończy drewno. Hops, hops, hops. Hops. O, jakby co, lajkujcie, subskrybujcie, ale mi na tym nie zależy. Ale jak chcecie, to zalajkujcie mnie. I zasubskrybujcie. To też bym chciał mieć taki srebrny przycisk, żebym sobie na ścianie powiesił, ale nie wymagam. Dobra. Tutaj bym zrobił takie dorsy. I jeszcze w drugą stronę jest. Kurde, już myślałem, że takie zostaną, będzie fajnie. No to w jaką stronę ja mam te dorsy postawić? Ja to mnie postawię, naprawdę. No i teraz są dobrze. I uzupełnię. I jest dobrze chyba. O, mam jeszcze siedem drewna nawet. Dobra, i resztę wyrzucę. I hops, hops, hops. Tu bym zrobił takie okienko małe. Hops, hops. Jakby co, nie pytajcie się, po co mi nie jest tyle okien. Po prostu. W sumie nie. To okno tutaj zalepię. I będę robił coś takiego. A to pewnie to miał tylko wzgląd do garażu. Ale i tak coś tutaj takiego zrobię.
Hops, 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 hops. Kurde, dobrze, że wziąłem więcej tego uzbierałem szkła. Okej. I może jak Bingo dołączy, to będę ją śledził, co ona robi na tych Rekinkowicach, czy ona mnie nie okrada, ani nic. Ale dobra, ja bym chyba jeszcze potrzebował. Co ja bym tu jeszcze mógł potrzebować? Nic, to tutaj chyba zrobię jeszcze ten taras. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Hopsa, mopsa. I zrobię tutaj takie potrójne okno, można powiedzieć. Hops. Hops, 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 hops. A może tutaj bym coś takiego zrobił? Hops, hops, hops. I to powinno być no tak. Tak. Kurde, zabrakło. A wodę to chciałem basen zrobić. Ale może... Dobra, garażu chyba na razie nie będę robić. Później zrobię ten garaż. A na odcinku zrobię tylko... A w sumie nie, mamy jeszcze trochę czasu. Dobra, fajnie to wygląda, tylko trzeba to jeszcze ozdobić. I tu zrobię garaż, nie wiadomo po co, ale po prostu zrobię. Hops, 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 hopsik, hopsik, mopsik, mopsik, mopsik. Okej, ten dom ma nawet jakiś kształt. Tak zróbmy na ten garaż po prostu zwykły. Kurde, bo to już jest mój ostatni stak niebieskiego. Hop. Okej. Okej, widzowie. A za... I piszcie w komentarzach, czy byście chcieli podkład muzyczny. Nie wiem, czy mówiłem, ale jak chcecie, to mogę spróbować zrobić taki podkład muzyczny. Ej, dobra, nieźle się to prezentuje. Fajnie w czymś takim mieszkać.
Wiem, że to ma trochę takie mało mi, takie mało kształtu, ale jakiś kształt ma. Ej, Jarek, bo ty jesteś moim villagerem. Chyba nie chcesz z tego dostać, bo dostaniesz z tego pierw. Jarek! Nie! Nie jest tak źle. Dobra, to już domek rekinka i już tutaj nie napiszę, nie będzie pisać domek rekinka, tylko domek na sprzedaż. Sprzedaż. Dobra, już można iść spać. Czemu mi to sprzedaje tak drogo? Bo go uderzyłem raz. A chyba, że tak mocno go uderzyłem. Czy Jarek naprawdę mi poszedł na balkon? Nie no, Jarek tam jest. Więc tutaj też chciałbym mieć balkon, ale tu będę miał tylko taras. Tu mogę coś takiego jeszcze jedynie zrobić. W garażu będzie... O, może na Rekinkowice bym auto dodał. No i będzie takie głupie. <clears throat> No, sorki, sorki, sorki. Dobra, dodałbym gar. Dodałbym tego. A co jakbyśmy weszli przez portal, przy, przez który byśmy się mali zrobili? To by było takie super. Ten odcinek by miał tytuł. I przechodzimy z bingo przez portal i się stajemy dzieciaczkami na Rekinkowicach. To by było bardzo ekstra. Oczywiście jak bingo będzie chciała dołączyć. Na Rekinkowice. Dobra, ten, ten dach to ja bym zrobił taki szklany. Ale chyba nie mogę zbytnio. To zrobię coś takiego. I zrobię wejście na dach. I zro- O, i zrobię jeszcze coś takiego. Kurde, bo ta chałupa nie ma porobionych tych.
No przynajmniej w tych najważniejszych. Nie gadaj, że już nie mam tego drewna. Mam i to ostatni stack. Jeszcze schodki by były. Dobra. Nie wiem, czy jednak taki zostanie, ale się jeszcze zastanowię. Bo i tak w tym domku chyba za długo nie będę mieszkać. Nie, no żartuję, będę w tym domku mieszkać. Hops, hops, hop. O nie. <coughs> Hops, hops, hops. Dobra. I jest teraz wszystko dobrze zrobione. Hops, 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 hops. Dobra, widzowie, ja już chyba będę kończył ten odcinek. Bo już się nitki powoli zaczęły wyczerpywać. Więc okej, widzowie. Lajkujcie, subskrybujcie. I to jest koniec odcinka. Macie to jeszcze I P do Rekinkowic, więc pa pa, widzowie!